dwa tysiące dziewiętnasty rok, maj, matura, poziom podstawowy. Dany jest okrąg ośrodku w punkcie S i promieniu R. Na przedłużeniu cięciwy A B poza punkt B odłożono odcinek B C równy promieniowi danego okręgu. Przez punkty C i S przeprowadzono prostą. Prosta C S przycina dany okrąg w punktach D i E. Zobacz rysunek. To jest dla nas ważna informacja, bo to znaczy, że to, co na rysunku, to, co na rysunku będzie wiernie, e, będzie wiernie oddawało treść zadania i możemy dane czytać z tego rysunku. Wykaż, że jeżeli miara kąta A C S jest równa alfa, to miara kąta A S D jest równa trzy alfa. Zacznijmy od wprowadzenia oznaczeń, które, które wynikają z treści zadania. Miara kąta A C S jest równa alfa, czyli ten kąt jest równy alfa. Wcześniej też podano nam informację, że odcinek B C jest równy promieniowi, czyli to jest promień. Co z tego wynika? No jeżeli to jest promień, to tutaj też mamy promień. A to oznacza, że mamy do czynienia z trójkątem równoramiennym. A jeżeli jest to trójkąt równoramienny, to jeżeli przy jednym ramieniu przy podstawie mamy kąt alfa, to przy drugim też musimy mieć, musimy mieć kąt alfa. Spróbujmy dalej pownioskować. Jeżeli tu i tu mamy kąt alfa, to ten kąt w środku, ten, to będzie sto osiemdziesiąt minus dwa alfa, bo suma kątów w trójkącie jest równa sto osiemdziesiąt stopni. Odejmuję dwie alfy, które mam po bokach, zostaje mi sto osiemdziesiąt minus dwa alfa. Co z tego wynika? No, z tego wynika kolejny, kolejna bardzo ważna, bardzo ważna rzecz, że w takim razie tutaj mam dwa alfa. A skoro tutaj mam dwa alfa i to jest mój promień, to z drugiej strony, tam gdzie mam promień, też muszę mieć dwa alfa. Czyli na górze, tutaj, ten kąt, to będzie kąt sto osiemdziesiąt minus cztery alfa. Korzystam z tego, że miara kątów w trójkącie wynosi sto osiemdziesiąt stopni, odejmuję dwa kąty po dwa alfa, czyli wychodzi mi sto osiemdziesiąt minus cztery alfa. A z tego logicznie mogę wywnioskować, że ten kąt jest równy trzy alfa. Dlaczego? Jeżeli cały kąt, jeżeli cały kąt półpełny Ten tutaj jest równy sto osiemdziesiąt stopni. I ja zabieram od niego sto osiemdziesiąt minus cztery alfa. To zapiszmy to sobie. sto osiemdziesiąt minus sto osiemdziesiąt minus cztery alfa i jeszcze minus alfa. To wychodzi mi sto osiemdziesiąt minus sto osiemdziesiąt plus cztery alfa minus alfa, czyli to musi być trzy alfa. No dobrze, udało nam się pownioskować. A teraz spróbujmy to zapisać. Jak taki zapis powinien wyglądać, żeby, żeby nikt nie trzepił się tego naszego zapisu, żeby przeszło to na maturze i żeby nikt nam nie zabrał naszych cennych punktów. No to to, co wnioskowaliśmy na tym rysunku, spróbujmy przedstawić. Spróbujmy przedstawić w formie zapisu matematycznego. Zacznijmy od tego, że kąt S B C jest równy sto osiemdziesiąt stopni minus alfa i minus alfa, czyli jest równy sto osiemdziesiąt stopni minus dwa alfa. To jest nasz, to jest nasz początek wnioskowania. W takim razie miara kąta A B S jest równa sto osiemdziesiąt stopni minus miara kąta S B C. Czyli nie wchodząc już w te długie obliczenia, kąt A B S jest równy dwa alfa. No i tak nam, tak nam z tych naszych obliczeń wyszło. No i kolejny krok, który musimy przedstawić, no to informacja, że kąt A S B jest równy sto osiemdziesiąt minus dwa alfa i minus dwa alfa, czyli miara kąta A S B jest równa sto osiemdziesiąt minus cztery alfa. No i teraz ostatni krok do naszego wnioskowania. Doszliśmy do tego etapu.
Ostatni krok to, to udowodnienie, jaka jest miara kąta A S D, czyli miara kąta A S D to jest sto osiemdziesiąt stopni minus miara kąta A S B i minus miara kąta B S C. Po podstawieniu miara kąta A S D jest równa sto osiemdziesiąt stopni minus sto osiemdziesiąt minus cztery alfa i minus alfa. To już macie tutaj, czyli miara kąta A S D jest równa trzy alfa. I tak naprawdę udało nam się zakończyć dowód.